To ja sobie później na nią aktywuję kontrakt, bo na razie na Sky'a aktywowałam.
Ja właśnie sobie na Killjoykę kolejny kontrakt robię.
Dobrze. Więc to możemy już to zacząć grać. Więc dzień dobry, witam was czateły, witam was YouTube, jest ze mną Klaudia.
<gasps> Bo to się nagrywa! Dzień dobry.
Cały czas! <laughs> Jest ze mną Eryk.
To się kameruje.
Eryk, jesteś.
Tak jestem, o mnie zapomniałeś. Czekam, kiedy mnie wywołasz. Halo, dzień dobry. Cześć wszystkim.
Drze tą mordę, mam nadzieję, że nie za głośno. E, tak, jest oczywiście Valorant, e, kolejny tam gdzieś mecz. I Klaudia, jaką ty masz fajną ikonę.
A jaką ja mam?
O.
Ja nawet nie wiem.
Czerwoną.
No, z tą Reyną.
A, z Reyną.
Blood Reina. Czy tam jakaś inna.
Dobra, szybko, szybko.
<laughs>
O,
Moja
Gdzie jest?
szybko!
postać.
O, dobra, jest. Nie kliknąłem! Dawaj. Boże, jestem moim cherubinkiem, Boże, <laughs> zdążyłem. Hermesikiem, dlaczego ja zawsze mówię cherubinek, no?
No nie wiem właśnie.
Tak, ale jest Hermesik, a ty wziąłeś... Astrę znowu wziąłeś, znowu chcesz...
Znowu chcę podbijać gwiazdy.
Chcę zjednoczyć wszystkie ludy naszej nacji.
Miłości i prawdzie nie przyznać racji.
Jesse!
A Julcia jest, czy nie?
James. Co?
Mamy swoje, a to swoje.
<laughs> Dokładnie. Klaudia jest w- na innym nagraniu właśnie.
Klaudia, gramy w Valoranta teraz, tak?
Ja się pytam, czy Julcia dołączyła.
A nie, Julcia jest w innej grze?
Nie, była w innej grze.
Aha.
W Minecrafta gra.
No.
<laughs> Czy ja nie wiem, nie, nie śmieję się, przepraszam. Tak miał być for fun.
Minecraft jest super!
A ja wiem.
Zostaw Minecrafta.
Musimy nagrać Minecrafta, halo.
Musimy nagrać Minecrafta, halo.
Minecraft, Minecraft.
Się nie śmiej, bo ty też musisz z nami nagrać Minecrafta.
To.
No to jest dla trzech osób. A ty jesteś
A.
A nie da więcej?
trzecią osobą. Cicho siedź, to nie mamy więcej znajomych.
<laughs>
<laughs>
O jest.
Ale wiesz, Eryk, jaką znaleźliśmy super ultra mapkę, ale teraz nie
<coughs>
Ale...
powiem, żeby nie było spoilera na YouTubach.
No.
No to będziecie musieli później pokazać, jaką mapeczkę tam wybraliście.
Ale będzie pan zadowolony.
No.
<laughs>
Ej, co tak długo? Ktoś nie ten wybrał?
O, <laughs> mówisz masz.
A, dobra.
Ej, jakaś nowa mapa. A nie, graliśmy
Nie, to...
Nie, Przemek.
z teleporterem. To jest te...
Tak. To ta pierwsza, na której byliśmy w ogóle.
Ja, I remember. Tak, to jest moja pierwsza fajna mapa. Dracusiek, Hermesik.
Pierwsza fajna mapa.
Pierwsza fajna, fajna pierwsza.
Ja byłem wtedy tą leczarką.
<laughs> Mleczarką chyba.
Ej, ale kurczę, ja nie wiem, ile temu ja grałam, nie mam żadnej rozgrzewki, to tak wiecie, nadgarstek może być.
Przestań. My mieliśmy i też to nic nie dało.
<laughs> Dokładnie.
<laughs>
Ostatnie miejsca w deathmatchu, nie?
Więc czy masz rozgrzewkę, czy nie masz rozgrzewki, jedno gówno. Bagno.
Ja sobie w ogóle nie wyobrażam, jak pro playerzy grają na najniższym D P I.
Ej, patrzcie, Ares jest.
Może to jednak ma sens.
Znaczy to ma sens, bo chodzi o to, że wtedy masz... Jakby lepiej możesz wycelować tam w głowę, nie? No ale to już musisz mieć wielkie biurko i wtedy pracujesz całym przedramieniem po prostu, jak obracasz się czy coś takiego, nie? I ja na przykład mam, wiesz, podkładkę na całe biurko pod myszkę, ale dwa monitory zabierają trochę miejsca.
Pokazuję właśnie odległości, jak ja bym mieć.
Ale myślałem właśnie, że wysokie D P I jest do takich F P S-owych.
Nie, właśnie na najniższym.
Co ty gadasz? To muszę zmienić, bo ja mam na najwyższe właśnie.
Ja też mam na najwyższym.
Kamera mi szaleje jak...
Ja też mam wysokie tam.
I dlatego nie trafiam w ludzi. Patrzcie, teraz na przykład trafiam wam w oko.
No bo mówię, bo ja nie jestem, nie byłabym w stanie tak mocno ruszać po biurku, nie? Nie mam tyle miejsca.
Trzeba taki zamach mieć. Chdrz, chdrz.
No, no.
Paznokcie obciąłem jakby są.
Dokładnie.
Ale wtedy p-, faktycznie łatwiej się utrzymuje przy tej głowie, nie? Bo minimalne ruchy nie powodują jakby tego.
Tak, tak.
Ej, to jest dobre. Po-, spróbujmy zmienić później.
Ej, dlaczego tak długo szuka?
To jak masz tyle miejsca, ja sobie trochę zmniejszyłam, ale nie tak mocno.
Halo. Co to za problem? Co to ma znaczyć?
Ja to kiedyś tak przesadziłem, że w D B D nawet jak nie trzymałem, słuchaj, myszki, to i tak mi drgała kamera.
O kurde. <laughs>
<laughs> No i tak napieprzała, musiałem to zmienić, bo to było zbyt grubo.
Czemu nie wczytuję meczu?
Nie wiem, Przemku. Ktoś...
Ktoś się rozłączył na pewno.
Ktoś ma... No.
To znak. O.
O.
O! O! Kurczę, e, no dobra.
O.
Nie pamiętam, jakie ja miałem zdolności tym moim hermesikiem.
Ja. O matko.
Co to za dźwięki?
Ktoś gra na głośniku.
Nie ja.
Ej! Ale ktoś ma kociak.
No to nic nie będzie słyszał, jak chodzą, nie?
Ale dlaczego ja słyszę, jak on strzela?
A kociak! Dobra, to, to weźcie, weźcie escape'a i jak jest kociak, to weźcie mu czat głosowy wyłączcie.
Ej, powiedzcie mu, żeby wyłączył dźwięki. No. Gdzie to jest napisane? Czat
Zezwól na
Ja jeszcze nie
głosowy.
komunik-,
włączy nie, jeszcze nie wyłączajcie może.
Dobra.
Jak ktoś pójdzie bez, to on mówi?
Ja kociaka wyłączyłem. Ja chcę bez, ja chcę bez kociaka grać. Ej, ja idę tu. Nie wiem, co tu jest za ten. O, fuck!
Jak pieprznął.
<laughs> Niechcący.
Bardzo źle poszliśmy.
Przemek, wiesz, że robisz bardzo dużo hałasu.
Wiem, bo ja chcę ich tutaj zaprosić.
Chodzą shortem. I mamy awka.
Dobra. Kładę, kładę tam gwiazdki.
Znowu? Ej, wiesz co zauważyłem? Że zawsze jak gramy z tobą, to mamy awka.
<laughs> No co ja mogę?
Zabiłem! <laughs> Ha, kabum! I umarłem. Ale to już takie mniejsze kabum. A bo my bronimy, tak? Czy my nie bronimy?
Tak, my bronimy.
Ale naprawdę mamy awka? Nie, grają wszyscy.
No ma, już nie, już nie.
Może miał, wiecie, dłuższego laga, bo tak stwierdził, a mecz się wczytuje pięć godzin, pójdę kupę.
<laughs>
Obserwatorzy jeden, ktoś ma problem z siecią.
Na szorcie jest jeden.
To niech sobie internet lepszy kupi, Klaudia.
Tam ktoś jest, dobra.
To nie ja.
<laughs> Wiem, śmieję się. Może też jest z Bydgoszczy.
Dobra.
Bo, a może tak.
O, kociak się na ciebie patrzy w ogóle. Co ty tam odpierdzielasz? <laughs>
Chodzą, na sajta weszli już. A nie, to ten to.
Jest! Kabum! Eryk zabił Wiczkę. Co, jak on to zrobił?
Kurde.
Dobra, ale spajka trzeba pilnować i easy.
Plecy macie. Ale kociak się nie przejmuje tym.
Nie, jesteście we dwóch. O! Lula, a ty już dusiowata umarłaś?
No.
Kiedy to zrobiłaś? I Eryk jest pierwszy w teamie, a teraz Dusiek jest drugi.
Na początku.
Mam jeden jeden. Ej, zobacz, jestem dobry. Kurczę, jak na start?
No.
<laughs> Czujesz to? <laughs> Dobra, to już raczej.
Dobra, uda nam się, wygramy to.
Fuck yeah, fuck yeah. O nie, <laughs> jeszcze jakiego zgona zaliczył kociak.
I tak nie zdążę.
Nie, ale spoko. Eryk! Ty go zabiłeś?
Jej! Zaliczyło mi się to?
Tak!
Wow!
No, tak, tak.
Great, lubię to.
Dobra, idę na A.
Dobra, biorę fantomka, tarczę i kupuję sobie gwiazdkę. Też idę na A.
Nie mam w końcu Hermesika, Boże.
Dobra, już wszyscy gracze do nas wrócili, nie?
Jak oni tam... Kociak go B.
Ej, bo czekaj, bo ja z czymś ogłuszałem. E jest to, to C, a, C, dobra. C mam.
To idź na B.
To idzie na B. Dobrze!
No i będzie B.
Tak, nie ma nikogo na A.
Dobra, z kociakiem jestem.
No pewnie, że B.
Ja pójdę im od długiego zrobię.
Wszyscy B.
Tak?
Dobra, idę tam pomóc.
All B.
Old B.
Rozstawiam gwiazdki. Idę tam.
Jak? Na B?
Mhm.
To tak.
Jak nikt nie pilnował. Dobra, pójdę teleportem.
Wszyscy są w oknie, wszyscy w czwórkę tam są.
Dobra.
Jak ich teraz można zabić?
Ładnie.
Dobra.
Gdzie oni są?
Lecie, niech ktoś już, y, ten plantuje.
A wygraliśmy. Gdzie jest?
Nie, nie, musimy...
A trzeba y, rozzbroić.
Cztery.
Gdzie to jest? Tam, dobra.
Ja już ten rozbrajam.
Szybko, szybko!
No nie mogę szybciej. Patrz, mikrosekunda!
O Boże!
Wiecie, jak mi się ręce... Niech mi ktoś czat przeczyta, bo... <laughs> Wy macie dwa monitory, ja nic nie widzę.
Boże!
Wow, to było, słuchajcie, coś. Dokup. I zostaję na razie z tym pistoletem. Co? Bo uruchomić światło dewastacji. A, Pokemony, no. Ja uwielbiam. Idę na B.
Pokémon!
Ale niech ktoś idzie też na A, na wszelki wypadek.
Dobra, to jedę z tobą na B.
O. E, idę tu.
No ja pójdę A.
Z tymi ciemajdami.
Dobra, poczekaj Przemku, ustawię
Bye.
No i teraz tamten poszedł B, to co jest?
gwiazdki.
Nie wiem.
Aha.
Pomogę wam gwiazdkami.
A ten już...
Jedną wam
Ej, oni są
Gwiazdkę walą.
postawię.
upośledzeni. To jest A.
Jest A. Są A raczej.
A są?
Ale jeszcze...
Tak.
Postoję tu chwilę.
Nie, chodźcie już, chodźcie. Słyszę, jak tuptają.
Dobra, to idziemy. Czemu ja wracam przez środek?
Faktycznie są tam.
Teleport.
O, są na A. A jak się zaznacza na mapie to, że oni tam się widzą?
Dobra. O nie!
Z.
Jednak są tu!
Są pingi.
Jednak są B.
Co?
No.
Musieli zrotować.
A co to znaczy ten znaczek?
Oj, oj, oj.
Gdzie oni są? Że sześć bomby.
Teraz nas chyba zrobili, słuchajcie.
I co, poszli na A.
No niekoniecznie. Naokoło poszli?
Moje gwiazdki.
Kurde no.
Dobra, no to niech ktoś zostanie na B, na przykład ja. <laughs>
Nie no, A są.
Ej, no ale mają trzydzieści sekund, a oni jeszcze bomby nie podłożyli, więc... Ej, ja żyję? <laughs> Chyba żart!
Kurde.
Tak, Przemek, ty żyjesz.
Jak latam, to jak poparzone. Ej, czy bomba jest podłożona?
Nie.
Nie.
To co oni?
Jak się skitrasz, to mamy szansę wygrać.
Plantują.
Pięknie.
O.
Pięknie!
Wow!
Pięknie!
Podłożyli?
Tak podłożyli.
Jeszcze ostatni został, tak. A, tam!
Tam jest, tam jest.
Nie zdążyłem.
Ajajaj!
O nie!
Kurde!
<laughs>
Ale byśmy wygrali, nie?
Tak blisko.
Jakby ten, dwie
No.
Kurde.
sekundy, ale widzieliście trzy heady. Cześć Jaraniec, dzień dobry. E, po D B D powiem, świetnie ci poszło. No dziękuję bardzo, teraz w meczu też poszło równie dobrze. <laughs> Dobra, ej.
Ja muszę sięgu.
Idę, dobra, na B.
Ale mi kiepsko idzie, ja pierdzielę.
A ja, zobaczcie, ej, Eryk jest przede mną. <laughs>
No.
No i tak jest, kurczę, dobrze. Jak na drugą grę.
Dobra, rozstawiam gwiazdki.
Dobra.
Raz, dwa. I dam wam jedną, w razie co krzyczcie.
Już wal. Dobra.
A co on, co ja mam krzyczeć, że co?
No nie wiem, co tam chcesz, to mogę ją wybuchnąć albo magnes i wtedy przyciąga tych złych.
Nie ma ich na B?
Ktoś na A tu był.
Dobra, to pójdę naokoło. Kurde, Przemo good player już jest w Valoranta.
Są na A?
Są na A.
Są. Dobra, to robię.
Kurde.
Czemu wszyscy idziecie za mną?
No bo... Są? Ej, na B wrócili.
Ja idę od tylca go wezmę. Może mi się uda. Kurde, no gdzie oni są? Dobra. R S is dead. Są, o Boże.
Lecą.
Nie, ale w łeb mu trochę trafiłem, jest na tym. E, na, na B był. Ja jestem pierwszy, <laughs> czujecie to? Ja jestem pierwszy.
Bardzo dobrze.
Gdzie?
Ja walę. Ta gra po prostu niszczy mi życie. Co tu się dzieje? <clears throat> Co znaczy, że ktoś jest gotowy? Że mogę już się zmartwychwstać? Gdzie ty idzie?
A nie wiem. A, że ulta ma gotowego.
A.
Raczej nie przeżyjesz.
Dobrze. O, o trzech i...
A, tam jest trzech.
A, dobra, tam ich jest trzech. Kurde, trochę przyps.
Aj.
Dobra. Dwa, dwa, ale jest na razie dobrze. Bo już moje rączki się rozgrzewają. <laughs> Tak.
Oj, moje jeszcze nie właśnie.
Tak.
Też jestem już gotowy.
Idę na B. Rzeczywiście, mam ulta.
Nie wiem, co to oznacza, ale okej.
Tak, to jest ulteryk.
No wiem, ale nie wiem, co, co ten. Co on mi daje tu, nie?
W sumie też nie wiem.
Dobra.
Ale co?
Ult mój, nie?
Musisz... Nie...
Pod F jeden masz.
No wiem, ale wiesz, praktyka, teoria.
A, no to.
<laughs> Praktyka teoria. O kurde.
Jezu, wszyscy tuptają.
Jest na B.
Serio? Zawsze gdzie nie pójdę.
Przepraszam. Kurde, zrąbałem to, no. Dusiak tutaj ma... No i właśnie tak mnie zabijają ci ludzie.
Ajajajaj.
Jestem nadal pierwszy? Nadal jestem pierwszy. A bo ty pierwszej rozgrywki nie umarłeś, dlatego przy ten jesteś drugi.
No.
Czemu tuptasz?
Ja nie tuptam.
To ludzie tuptają?
To świat tutaj.
Od tyłu cię. Ale ta gra jest trudna. <laughs> A ile nerwów mnie kosztuje? Aha.
Nie wiem, czy ja odbiję B S A sama.
A bo ty żyjesz tylko.
Dasz radę, wierzę w ciebie. Pięknie!
LOL. No i zobacz.
Pięknie!
Tak, tak delikatnie to klika i to wszystko wychodzi. Nie żeby coś, ale ja też trafiam przecież tych ludzi.
Bo może my za bardzo napierdalamy po prostu.
A może. Zresztą na dwa hity i on z deda miał.
Tak, no, a my tak wiesz. Brrrr.
Teleport był, czy nie?
Był. Udało się.
Iks de.
No.
Na razie idzie?
Gdzie oni są?
Nie wiem.
Poszli gdzie indziej.
I musieli spierdzielić z B S-a.
A może myśleli, że wybuchnie. Idę na B. Kurde. Ej, ktoś inny powinien zagrać tym Hermesikiem, bo ja nie wiem, jak on lata.
Bo, y, bo wy napierdzielacie z full auto, a ja po prostu pestkuję do nich.
No właśnie.
Dlatego to się wydaje, że tak mało strzelam.
Może.
A no, ej, faktycznie. Klaudia dobrze robi, Przemek.
Bo wy napierdzielacie full auto, nie?
My napierdalamy jak te głąby.
I, i ten, i wtedy jak, na, jak full auto to spoko, tylko musicie do dołu wtedy, bo wiadomo, że pociski idą w górę przy full auto, nie?
Czy muszę tak...
Wciągam ich.
Strzel! Jak? Skąd?
Kurde. Z tyłu nas wziął.
Jezu!
On tam już zdążył dojść?
No.
O ja walę. Czemu drona nikt nie zabił?
Co, od naszego spawna?
No.
O, dupa.
Tak blisko. O. Czemu ktoś ma nóż? Lula, co ty zrobiłaś, Lula?
Ej, co ten Bosman? Posrało go?
No, będzie miał pętę, czy nie? Dobrze, zabiłaś go.
Oj, nie zdążyłam.
Ajajaj.
Przegrana. Kurde, jakie to jest wyrównane. Eryk, chcesz mi... Aha. <laughs> Masz propozycję, Eryk.
Ogarniamy pierwszą ofiarę i wchodzimy, jasne?
<laughs> Uuu, Eryk.
A co to jest D C?
Discord.
Nie wiem. <laughs> No, ja wszystkich przyjmuję do znajomych, więc jak coś, to można mi wysyłać, tak?
Napra- a ja się czułam taka wyróżniona, jak wysłałaś mi zaproszenie.
To ty zaprosiłeś... Zaprosiłeś Klaudię do znajomych i nic nie powiedziałeś?
<laughs>
Mam się pytać o zgodę?
Tak.
Przemek, tak to są moi znajomi, pytają zgodę.
Nie masz swoich? Kup se swoich.
<laughs>
<laughs> Dobra, gwiazdki rzucam.
Czemu wszyscy chodzą A?
Gdzie on mnie tutaj od tyłu wziął?
Tam jest, tam jest, tam jest.
Nie ma nikogo na B? To może i dobrze, mam szansę, że dłużej pożyję. Przemek Zazdrośnik. Dokładnie. O, <laughs> cześć Karol, dzień dobry. Przemek Zazdrośnik. Tak, no bo...
Mamy spajka, możecie rotować.
Bo Eryk jak zwykle odbija mi znajomych. <laughs> Ja go poznaję z moimi znajomymi, a potem on mi ich odbija.
Tam jest, tam jest, tam jest! Shit!
<laughs> Widzę.
Został jeden wróg.
Tędy go. I Przemek pisze się z wielkiej litery.
<laughs>
Jest! Wygrałem, zobaczcie! <laughs>
<laughs>
Ładnie!
Kurde, a ja który jestem? Ej, jestem drugi nadal! <laughs> Ta gra jest chyba zbagowana.
Nice.
O Jezu, nie kupiłam tarczy.
Mogę ci kupić, jak chcesz.
Też nie kupię.
Nie, nie, ja mam, ja mam. Tarczy nie można kupować.
Właśnie.
A no tak. Kurde, bo...
Tylko broń, tylko brońkę.
Dobra, idę na B.
Ja też idę na B.
Ja idę A. Lubię A.
Ty jesteś na A.
Oj, super. Tak nie lubię. <chuckles> A u nich ktoś wyszedł, w czwórkę grają.
Czego? O, no i super. I coś, że się poddadzą.
No i bosko, w końcu wygramy.
<laughs>
Dobra, w razie to ci wrzucę gwiazdkę jedną. W ogóle spróbuj tego X-a.
Dawaj.
Co to jest?
Nie ma.
Ta mi tupta.
Aha, słaby mój ult był.
Teleport był? Aha, to nasz, dobra.
Dobra, ściągnąłem ich.
Kurde. Jest!
Wszyscy?
<laughs> Nie, jeden.
O, macie spajka, dobra, ja lutuję.
Ajajajajaj!
Kurde, teraz już na pewno jestem...
Bosman.
O, trzeci Eryk jest przede mną, ale zabił go, super.
Ej, no za gnidę nie potrafię korzystać z tego X-a.
Ej, w ogóle czajcie, że śnieg sypie za oknem?
Muszę to przeczytać.
Nie wiem, nie widać, bo światło świeci, ale świeci słońce i sypie śnieg. Choroba.
Nie, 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 ja nie chcę tu, ja chcę swoje.
Ej, Dusia, czy ty, czy ty jesteś are you normal? Zobacz, no i w nią strzelił ta jeb, zdążyła jeszcze hita mu w łeb zarąbać.
Jeszcze się uleczyła, nie?
Ej, co to w ogóle za agentka jest? Jakieś cheaty ma. Ty no rozbrajasz to? Weź to tam szybciej klikaj.
Żadne cheaty.
Ty masz cheaty, cheaty w oczach. Ja pierdzielę, no. Ej, dobrze, że z nami gra. <laughs> Dobrze mieć Klaudię w drużynie.
No. Przynajmniej wygrywamy.
Dlatego nie chcę grać w Lola. Nie, nie namówicie mnie na Lola. Idę znowu na B.
No chodź na Lola jedną po latach, taki first look. First look po latach.
Teraz po latach co się zmieniło. <laughs> Oprócz, oprócz mnie.
Jestem z kociakiem na A.
No dobra, o co chodzi?
Kociak, mm, ty nigdy nie potrafiłeś grać w takie
Mm. A oni już grają w trójkę, nie?
O Jezu, jakąś ultra gwiazdkę mogę pieprznąć.
gry.
<laughs> Oni już grają w trójkę.
<laughs> Dziwisz się?
Trzy dwie osoby zrobiły rage quita.
Ja jakbym miał taką duśkę w znajomych, znaczy w teamie, to też bym, wiesz, się rozłączył.
Dobra, dam ci jedną gwiazdkę. Klaudia, masz. Dobra. Ogłuszyłem ich w razie co.
Czy trafiłem cię?
Dobra, widzę, gdzie są.
Idę teleport.
Oj, na A. Ale on jest obity mocno, sowa.
Czemu nie mogę wejść na teleport?
Coś zrobiłem, ale nie wiem co.
Przemek, bo to na ten nie możesz.
Aha.
Ten jest, one są jednostronne, masz wejście i wyjście.
<laughs> To ja wyjściem chciałem wejść.
Co zrobiłem?
<laughs>
Ej, coś ja pieprzyłem, ale nie wiem, co to jest i co to robi.
Jak? <laughs>
Przeładuj.
A. Ja zapomniałem, że to on nie był ostatni.
Ajajaj! Zabiła mnie.
Tak?
Wyżej celownik. <laughs> Oj, teraz to spierdzielaj.
Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
A czy możesz to wejść, tylko tam jest mało widoczny. Chyba możesz, to chyba nie, nie bije damage'u. Ona weźmie spajka i spierdzieli. A nie, dobra. Nie pokryło. No i
A!
Kurde, najsik. Nadal drugi. <laughs> Ej, ta gra jest super. Hej, Gumol, dzień dobry, dzień dobry, witam cię.
Bardzo się cieszę, że wam się podoba.
Cześć, Gumol.
Nie, gra jest zarąbista. Generalnie idę na A teraz.
No, gra jest fajna.
E, ja mówię, nie umiem w takie gry typu C S, to Fortnite.
Ja w ogóle nie wiem, jakąś ścianę pieprzyłem z gwiazdek i mi się to nie podoba.
Ale nie idzie wam przecież źle, no co wy.
No właśnie, to mi się podoba, że generalnie mówię, gram jak nob, a jednak sprawia mi to frajdę.
<laughs> Czemu nie poszliście na B?
Patrzcie, jak się...
Nie wiem.
No nie wiem, w dupie z nimi.
Zaraz im pieprznę, słuchajcie.
O, wrócił ktoś, już znowu grają w czterech.
Dobra, magnet.
O, widzę, że rush poszedł tymi łazienkami.
Tak, od razu je. Dawaj do kibla, kurde, srać. Na B poszli.
No bank.
Na B, no, na B.
Idę krótkim.
Ja idę
Ja nie wiem, to jest jakaś dezorganizacja.
skałami.
Wszyscy na jeden B S chodzą.
I dobra.
Ktoś jest tutaj w oknie.
Nie. Tak.
Jak nie?
Klaudia.
Przeładowuję.
Dobra, idę z gwiazdką.
Słyszałam, że tam są.
Są, są tu w tym dużym, Boże, nie zdążyłem. Kiedy Dead by Daylight? Dead by Daylight, myślę, będzie za... Zagramy jeszcze ten meczyk, jeszcze jeden meczyk i może Dead by Daylight. Ale siedemnasta dopiero jeszcze mamy trochę czasu na live'y. To może, może więcej.
Plantują.
<laughs> Nie wiem, w Valorant jakoś tak, powiem wam, jak zrobiłem już archiwa, to, to jakoś tak y, wolę na razie Valoranta.
Został jeden wróg.
No chyba awczy ta Reyna u nich.
Nie wiem.
Nie wiem, to trzeba iść na spawna zobaczyć. Kabum, kabum.
Nie zdążysz.
Myślę, że oni się poddadzą, wiecie?
No awczy, bo ile, ile dużo razy było już tak, że
Ej, to ja idę po nią.
yy, ona zostawała i jej nie było. O.
Poddali się!
<laughs> Nie wytrzymali presji.
Woo!
Drugi mecz z rzędu.
No.
No dobrze, w takim razie, no... <laughs> Bo to na YouTube'a też idzie, pamiętajcie, więc była ze mną Klaudia.
A dobrze, dobrze, dobrze. E, byłam ja, dziękuję bardzo.
<laughs> Był ze mną Eryk.
Dziękuję.
Byłem, cześć!
O i Dusia, ja prawie przegrałem z Dusią o jednego fraga. <laughs> Także widzimy się w następnym odcinku później.